Pięć radiowozów przed domem. Co tam się u licha stało? Tego ranka, gdy obudziłam się w hotelu podczas służbowej podróży po Europie, paniczna wiadomość od mojej młodszej siostry rozświetliła ekran telefonu. Ciąg wykrzykników tańczących na wyświetlaczu doskonale oddawał jej przerażenie. I nic dziwnego, że te radiowozy tam były. To ja je wezwałam z zimną, szklaną wręcz wściekłością. Historia zaczyna się około tygodnia przed otrzymaniem tej wiadomości. Nazywam się Katarzyna. Mam 35 lat. Pracuję w międzynarodowej firmie konsultingowej, spędzając połowę każdego miesiąca na lotach między zagranicznymi klientami. Żongluję wieloma wielkoskalowymi projektami, które mogą zadecydować o przyszłości całych korporacji, czasem pracując przez całą dobę nad analizami i strategiami. To kariera, którą zbudowałam, poświęcając sen i życie osobiste. Choć praca jest ciężka, przynosi odpowiednie wynagrodzenie i satysfakcję z uczestniczenia w dynamice globalnej gospodarki. Dom na przedmieściach, który kupiłam kilka lat temu, był ukoronowaniem moich wysiłków i moim jedynym azylem. Wysokie sufity, szerokie nasłonecznione okna i wnętrza zjednoczone minimalistycznymi, ale ciepłymi materiałami. Każdy szczegół był częścią fortecy, którą zbudowałam własnymi siłami, nietykalnej dla nikogo. Dla kogoś takiego jak ja, ciągle dryfującego w sterylnych hotelach na całym świecie, ten dom wypełniony ciepłem drewna i sztuką, którą kochałam, był jedynym miejscem przywracającym mnie do bycia po prostu Katarzyną. Mam młodszą siostrę, o 3 lata ode mnie młodszą, Agatę. Od dzieciństwa byłyśmy jak ogień i woda. Ona była ekspresyjna, mówiła bez wahania, czego chce, podczas gdy ja tłumiłam emocje w sobie i zawsze się powstrzymywałam. Jej impulsywność burzyła moje plany, a moja logika kłóciła się z jej wrażliwością. To nie była tylko różnica osobowości. To był fundamentalny dysonans. Gdy wcześnie wyszła za mąż za swojego długoletniego chłopaka, jej mąż i teściowie weszli w grę, a nasza relacja stała się jeszcze bardziej odległa. Świąteczne kolacje na Boże Narodzenie czy Wielkanoc, gdy byłyśmy zobowiązane się spotkać, zawsze były naznaczone napięciem chodzenia po cienkim lodzie. Wymieniałyśmy nieszkodliwe pogawędki i bardzo uważałyśmy, by nie wkraczać na swoje terytoria. To było najlepsze rozwiązanie dla nas, sióstr. Przynajmniej do tego dnia. Tego dnia właśnie skończyłam tygodniowy projekt restrukturyzacji finansowej w europejskim sektorze bankowym i wróciłam do domu 2 dni wcześniej niż planowano. Po nocach negocjacji ulga z ostatecznego uzyskania zgody klienta była przytłaczająca. Nie mogłam czekać ani chwili dłużej.
Musiałam wrócić do mojego cichego sanktuarium. Lot przebiegł gładko i wczesnym popołudniem stałam znów przed moim znajomym domem. Mała ścieżka obsadzona sezonowymi kwiatami, eleganckie drzwi wejściowe. Wyobrażałam sobie, jak zapadam się głęboko w moją ulubioną sofę, nadrabiając zaległe seriale. Trzymając to małe, ale dla mnie teraz najwyższe szczęście w sercu, wsunęłam klucz do zamka. Ale w momencie otwarcia drzwi wszystkie moje plany rozsypały się w drobny mak. Ktoś był w moim domu. Więcej niż jedna osoba. Powietrze było nie to. Dziwny zapach. W połowie woń obcego codziennego życia. W połowie kurz budowlany uderzył mnie w nos. Ze szpary drzwi do salonu dochodziły obce, szorstkie męskie głosy. Wysoki pisk wiertarek wgryzających się w ściany i głuchy łomot młotkowania. Włamywacze? Nie, coś się nie zgadzało. Dziwne buty robocze i tenisówki były beztrosko porozrzucane po wypolerowanych kaflach w przedpokoju. Wśród nich dostrzegłam krzykliwe, neonowe markowe tenisówki, którymi moja siostra chwaliła się w mediach społecznościowych. Moja pierś zacisnęła się ciężkim, lodowatym przeczuciem. Po cichu przemknęłam korytarzem, tłumiąc stukot obcasów, i położyłam dłoń delikatnie na klamce drzwi do salonu. Potem, przygotowując się, otworzyłam je szeroko. Co wy tu dokładnie robicie? Mój głos wyszedł niższy i spokojniejszy, niż się nawet spodziewałam. To, co się przede mną rozpościerało, było moim domem, a jednocześnie nim nie było. Na końcu salonu stała otwarta kuchnia, którą starannie wybrałam po odwiedzeniu wystaw we Włoszech. Piękna kafelkowa ściana była zerwana. Rury zwisały jak odsłonięte wnętrzności. Łazienka główna i toalety wyglądały tak samo. Kilku robotników wymachiwało młotkami, jakby to był plac rozbiórki, wyrywając instalację hydrauliczną. Odłamki betonu i skrawki tapet zaśmiecały podłogę. Narzędzia były porozrzucane po moim projektowanym na zamówienie blacie kuchennym, poplamione olejem i kurzem. A w centrum tego chaosu, ze skrzyżowanymi ramionami i przewodząc jak królowa, stała moja siostra. Obok niej był jej mąż, uśmiechający się łagodnie, choć bez śladu inicjatywy. Nieco dalej jej teściowie wylegiwali się głęboko w mojej ukochanej sofie, popijając herbatę, jakby to był ich własny dom. Mój nagły powrót zmroził wszystkich w miejscu. Wiertarka ucichła. Zapadła cisza, jakby czas się zatrzymał. Ale pierwsza przerwała ją moja siostra swoim głosem. Jasnym, śpiewnym, całkowicie pozbawionym poczucia winy. Och, Kasiu, już wróciłaś. Niespodzianka. Spójrz, niesamowite, prawda? Gdy byłaś w podróży, pomyśleliśmy, że wyremontujemy ci wszystkie łazienki i kuchnię. Skoro będziemy się tu wprowadzać, stare wyposażenie nie byłoby praktyczne, nie sądzisz?
Masz dobry gust, ale do rodzinnego życia rzeczy powinny być trochę bardziej funkcjonalne, prawda? Nie mogłam od razu zrozumieć jej słów. Wprowadzić się. Remont. Rozpoznawałam każde pojedyncze słowo, ale złożone razem prześlizgiwały się obok mnie, jakby były w obcym języku. Czy to jest lak po długim locie? Przez kilka sekund po prostu wpatrywałam się tępo w rozgrywającą się przede mną rzeczywistość. Odsłonięte rury, gruz rozrzucony po podłodze, a co najgorsze, moi własni krewni niszczący moją własność, zachowując się, jakby to było ich miejsce. Gniew zaczął się we mnie podnosić z głębi, jak magma z wnętrza ziemi. I dziwnie, czułam to z lodowatą jasnością. Kasiu, nie stój tak. Chodź, usiądź. Musisz być zmęczona po podróży. Dobiegł głos z sofy. To był teść mojej siostry, mówiący ze spokojnym autorytetem kogoś, kto uważał się za pana tego domu. To jedno zdanie w jednej chwili rozwiało moją dezorientację. Uderzyła mnie myśl. Sama odklucz. Yłam drzwi wejściowe. Nie było żadnych zadrapań, żadnych śladów włamania. Więc jak ci ludzie dostali się do środka? Nigdy nikomu nie dałam zapasowego klucza awaryjnego. Zanim to wszystko, pozwól, że cię o coś zapytam. Zignorowałam zaproszenie teścia i utkwiłam wzrok w mojej siostrze, która stała w centrum pokoju. Jak dostaliście się do tego domu? Nigdy nikomu nie dałam zapasowego klucza, a drzwi nie były uszkodzone. Na moment się zawahała. Potem z zadowolonym uśmiechem oświadczyła, jakby to była najnaturalniejsza rzecz na świecie. Och, klucz! Na Boże Narodzenie, gdy nas odwiedziliście, pożyczyłam twój futerał na klucze na minutę i zrobiłam kopię. Skoro zawsze jesteś na długich podróżach służbowych i nigdy nie wiemy, kiedy wrócisz, oczywiście rodzina powinna mieć zapasowy klucz. Czy naprawdę musiałam pytać o pozwolenie? Oczywiście. Te słowa zabrzmiały jak dzwon alarmowy w mojej głowie. To było zaplanowane. To nie był jakiś impulsywny akt. To była przemyślana, starannie przygotowana inwazja na moje sanktuarium, wyczekana na moją nieobecność. Ta świadomość zmieniła mój gniew w lodowatą determinację. Zwróciłam się najpierw do robotników, którzy spoglądali na mnie z niepokojem. To nie była ich wina. Prawdopodobnie też byli ofiarami. Przepraszam, ale kto dokładnie wynajął was do tej pracy? Mój głos był równy, pozbawiony emocji, ton biznesowy. Mężczyzna w kasku, najwyraźniej brygadzista, przesunął się niezręcznie i wskazał na moją siostrę. Ta pani tutaj. Wyjaśniła, że właścicielka domu, jej siostra, jest na długich podróżach służbowych, więc zleca remont w jej imieniu.
Powoli skinęłam głową, po czym powiedziałam z ostrą stanowczością. Rozumiem. Dziękuję. Ale właścicielką tego domu jestem ja, Katarzyna. Nigdy nie upoważniłam do żadnego remontu. Niezależnie od umowy, którą otrzymaliście, jako prawna właścicielka nakazuję wam natychmiast przerwać wszystkie prace i opuścić tę posesję. Traktujcie to jako formalny nakaz. Otrzymacie wynagrodzenie za dzisiejszy dzień i odszkodowanie za niedogodności później. Mój rozkazujący ton nie pozostawiał miejsca na dyskusję. Robotnicy wymienili spojrzenia, po czym zawstydzeni wyłączyli elektronarzędzia. Hej, co ty mówisz, Kasiu? Powiedziałam im, że jest dobrze, więc jest dobrze, wrzasnęła moja siostra. Nie zadawałam już sobie trudu odpowiadania na jej osobiste skomlenie. Moje spojrzenie przesunęło się chłodno na czwórkę razem. Intruzów. A co do was, to nie jest wasz dom. To mój. Dlaczego tu jesteście? Dlaczego niszczycie mój dom bez mojego pozwolenia? Niech ktoś mi to wyjaśni słowami, które faktycznie zrozumiem. Czemu się tak denerwujesz? Jesteśmy rodziną. Daj nam spokój. Znowu odezwał się teść. Rodzina. Wypowiedział to słowo, jakby było jego prawem, mimo że nie łączyły nas żadne więzy krwi, mimo że spotkaliśmy się zaledwie kilka razy. Gdyby te słowa pochodziły od mojego prawdziwego ojca, być może wysłuchałabym przez chwilę. Mogłabym poczuć smutek czy rozczarowanie, ale nie to natychmiastowe, instynktowne odrzucenie. Ale ten mężczyzna był zupełnie obcy. To, że był teściem mojej siostry, nie dawało mu prawa wtargnąć do mojego sanktuarium i wymachiwać słowem rodzina jak bronią. Absurdalność, czysta arogancja pchnęły mój gniew poza punkt wrzenia. Utkwiłam w nim wzrok i spokojnym, ale ostrym jak brzytwa głosem powiedziałam wyraźnie. Rodzina. Proszę nie żartujmy. Z całym szacunkiem jesteś dla mnie tylko obcym człowiekiem. A jednak jesteś tu w moim domu, pouczając mnie. Uważam to za niezrozumiałe. Na moje słowa twarz teścia poczerwieniała ze złości. Wyglądał, jakby nie mógł uwierzyć w moją reakcję i drżącym głosem kontynuował. Rodzina mojego syna ma kłopoty finansowe. Powiedzieli, że nie mogą nawet zapłacić czynszu za mieszkanie. Ty zawsze jesteś na wyjazdach służbowych, a ten dom jest taki duży. Tyle pustych pokoi, więc załatwiłem, żeby się wprowadzili. Hydraulika była stara, więc nawet zaczęliśmy remont z dobroci serca. Czy pomaganie sobie nawzajem nie jest tym, co robi rodzina? Powinnaś być wdzięczna. Nie zła.
Wdzięczna. W momencie, gdy to słowo uderzyło w moje uszy, ostatnia nić powściągliwości we mnie pękła. Wdzięczna? Zrobiliście zapasowy klucz, weszliście do mojego domu bez pozwolenia i zaczęliście niszczyć moją własność. I oczekujecie, że będę wdzięczna? Wasze poczucie tego, co normalne, jest zupełnie inne niż moje. To nie jest dobroć czy pomoc. To jawne wtargnięcie i złośliwe zniszczenie mienia. Wyjdźcie w ciągu minuty albo dzwonię na policję. Wyjęłam telefon z torebki i pokazałam im numer alarmowy 997 na ekranie. Ta konkretna akcja natychmiast zmieniła ich twarze. Arogancja, która była tam przed chwilą, zniknęła. Teściowie zaczęli pluć obelgami. Niewdzięcznica. Nigdy nie myślałam, że będzie taka zimna. Mąż mojej siostry po prostu stał zmieszany i spanikowany. A moja siostra patrzyła na mnie oczami pełnymi całkowitej rozpaczy i płonącej nienawiści. Po obejrzeniu, jak mamrocząc opuszczają dom, zwróciłam się z powrotem do robotników i oficjalnie rozwiązałam ich kontrakt. Brygadzista, widząc sytuację, był przerażony. Wręczyłam wystarczającą ilość gotówki na miejscu, aby pokryć wynagrodzenie za dzień i niedogodności. Obiecałam przelać formalną karę do ich firmy później i kazałam im grzecznie odejść. Chciałam, żeby ci obcy jak najszybciej opuścili moje sanktuarium. Gdy zostałam sama, dom powrócił do grobowej, cichej ciszy. Ale to już nie było sanktuarium, które znałam. Wyrwane ściany, rozrzucony gruz i utrzymująca się nieprzyjemna atmosfera pozostawiona przez intruzów jasno to pokazywały. Tego samego dnia zadzwoniłam po ślusarza. Zamierzałam wymienić wszystkie zamki w domu na najnowsze zamki cyfrowe, których nie można wyważyć ani skopiować. Następnie skontaktowałam się z największą w kraju firmą ochroniarską. Bez wahania zamówiłam każdą obronę, jaką mogłam wymyślić, wyposażone w AI kamery monitoringu pokrywające cały obwód, wysokowydajne czujniki wtargnięcia na każdym oknie i drzwiach oraz monitorowany 24/7 system alarmowy połączony bezpośrednio z policją. Wynajęłam też innego, godnego zaufania wykonawcę do naprawy zniszczonej hydrauliki. Nieoczekiwany duży wydatek bolał, ale jeśli miało to oznaczać ochronę mojego zamku i mojego spokoju ducha, czułam, że to inwestycja warta zachodu. Tej nocy siedziałam na zaśmieconej gruzem podłodze salonu, obejmując kolana. Od dzieciństwa moja siostra zawsze chciała tego, co ja miałam. Moją ukochaną lalkę, moją ulubioną sukienkę, moją pierwszą prawdziwą przyjaciółkę.
A rodzice zawsze mówili to samo. Jesteś starszą siostrą. Pożycz jej. Jesteś starszą siostrą. Po prostu wytrzymaj. Za każdym razem przełykałam dyskomfort i bezsilność kogoś deptającego po moim terytorium i milczałam. Zdałam sobie teraz sprawę, że ten incydent był przedłużeniem tego wzorca. Moi rodzice, którzy oboje zmarli w odstępie kilku lat, zawsze za życia stawali po stronie mojej siostry. Ojciec był słaby na jej łzy. Domyślna linia matki brzmiała: jeśli ustąpisz, wszystko się wygładzi. Wraz z ich odejściem zniknęła wypaczona równowaga, która utrzymywała naszą siostrzaną dynamikę, a żądania mojej siostry rozdeły się bez granic, a ja nie miałam już żadnego powodu ani potrzeby, by przełykać niesprawiedliwość. Nie było nikogo, z kim mogłabym się skonsultować, żadnych rodziców, na których mogłabym polegać. Dlatego musiałam bronić tego domu własną siłą. Ale nie byłam już dzieckiem. Potrafiłam rozpoznać, co podlega negocjacjom, a czego nigdy nie mogę ustąpić. Ten dom był jedną z tych rzeczy nie do negocjacji. Kilka dni później, dokładnie tak jak się spodziewałam, rozpoczęli drugą falę. Tym razem nie atak fizyczny, ale bardziej podstępną kampanię mającą na celu podważenie mojej pozycji społecznej. Najpierw przyszły telefony od dalszych krewnych. Kasiu, słyszałam, że rodzina twojej siostry ma kłopoty, prawda? Nie mogą zapłacić czynszu i są bezdomni. Twój dom jest pusty, prawda? Dlaczego nie pomożesz im przez jakiś czas? W końcu to krew. Było jasne, że wymyślili historię wygodną dla nich i rozpowszechniali ją w rodzinie. Ja byłam okrutną, bezduszną siostrą. Oni byli kruchymi ofiarami. Potem zaczęły przychodzić anonimowe, ciche telefony dzień i noc. W mediach społecznościowych prawie codziennie pojawiały się szydereze posty z kont mojej siostry. Złośliwe uwagi mające mnie ukłuć. Za każdym razem, gdy je widziałam, odsuwałam wszelkie emocje, robiłam zrzut ekranu, zapisywałam datę, godzinę i adres URL i metodycznie zapisywałam je w folderze oznaczonym dowody. I wyłączyłam wszystkie powiadomienia z ich kont. Odmówiłam pozwolenia, by ich słowa wtargnęły w moje życie i skaziły moje myśli. To nie znaczyło, że całkowicie odcięłam komunikację. Przewidywałam, że mogą kiedyś wysłać wiadomość, która ich zdecydowanie obciąży i chciałam być gotowa. Tymczasem ich telefony i wiadomości trwały jak burza, ale odmówiłam odpowiedzi na choćby jedną. Nie byłam w ogóle zainteresowana słuchaniem ich argumentów.
Wszelka możliwość dialogu zakończyła się w momencie, gdy zniszczyli mój dom. Po tym, jak skończyłam budować fizyczne zabezpieczenia i przetrwałam ich psychologiczne ataki, w moim domu zapadł niesamowity spokój. Tygodnie mijały w ciszy tak niepokojącej, że przypominała ciszę przed burzą. Nie wierzyłam, że się poddali. Po prostu czekali, aż pokażę słabość. Trzymałam gardę wysoko i przygotowywałam się do kolejnej zagranicznej podróży. Rankiem, gdy wyjeżdżałam, wielokrotnie sprawdzałam system bezpieczeństwa, upewniając się, że działa perfekcyjnie. Nagrania płynnie strumieniowały do aplikacji w moim telefonie. Kamery pokrywały każdy kąt domu bez martwych punktów. Czujniki ruchu były ustawione na maksymalną czułość. Niosąc cienką krawędź niepokoju, znów wyjechałam z kraju do pracy. I dzień, na który czekał los, nadszedł tydzień po rozpoczęciu mojej podróży. W środku nocy. Stało się to tuż po tym, jak skończyłam ostateczną kontrolę materiałów na ważną prezentację następnego dnia w moim pokoju hotelowym w jednym z głównych miast Europy i w końcu położyłam się do łóżka. Mój telefon zaczął gwałtownie wibrować. Towarzyszył mu przenikliwy dźwięk alarmu. To był alert awaryjny z najwyższego poziomu aplikacji bezpieczeństwa, którą zainstalowałam. Ostrzeżenie. Wykryto nieautoryzowany dostęp przy drzwiach garażowych. Ostrzeżenie. Uruchomiony czujnik ruchu na podwórku. Zimny szok chwycił moją pierś jak lodowata woda. Wyskoczyłam z łóżka, niezdarnie szukając drżącymi rękami, aby przełączyć aplikację na podgląd na żywo z kamery. Na ekranie, w upiornej monochromatycznej podczerwieni, rozgrywał się koszmar. Jak się spodziewałam, to była moja siostra i jej mąż. Drżącymi palcami nacisnęłam przycisk nagrywania. Ubrani w ciemne ubrania, jak para profesjonalnych włamywaczy, skradali się po moim podwórku z latarką. Moja siostra mocowała się złomem przy oknie, podczas gdy jej mąż gwałtownie szarpał drzwi garażowe. Wysokiej klasy mikrofon kamery wyłapał ich szeptaną rozmowę z przerażającą wyrazistością. Zmieniła zamki, ta przebiegła. To okno też się nie otwiera. Założyła nowe, wzmocnione zamki. Cholera. Więc będziemy musieli wybić szybę. Zrób to cicho. To nie była już rodzinna kłótnia. Złomem jako bronią to było zaplanowane złośliwe przestępstwo. Gdy wycelowali w duże okno salonu, a moja siostra uniosła łom, wcisnęłam palec na inny przycisk w aplikacji. Głęboko czerwona ikona, która uzbroiła system alarmowy. W następnej chwili rozdzierająca ziemię syrena wrzasnęła z mojego domu. Wszystkie reflektory zapłonęły naraz, a czarna jak smoła okolica rozświetliła się jak w południe. Na podglądzie na żywo intruzi zamarli w panice, potem rozpierzchli się jak przestraszone pająki, a wszystko to zostało uchwycone jako niezaprzeczalny dowód na moim telefonie.
Biorąc jeden głęboki oddech, spokojnie wybrałam numer lokalnego komisariatu policji, który obejmował moją okolicę. Mimo że to było połączenie międzynarodowe, wyjaśniłam sytuację, wysłałam nagrane nagranie na adres, który mi podali i byłam zdumiona, jak szybko zareagowali. Kilka godzin później, gdy świt wstawał nad Warszawą, nadeszła wiadomość. 5 radiowozów przed domem. Co tam się u licha stało? To była moja siostra, spanikowana. Odpowiedziałam chłodno, każde słowo starannie dobrane. Och, nie wiedziałaś. Zeszłej nocy włamywacze próbowali włamać się do mojego domu. Po prostu zgłosiłam to na policję. Przerażające czasy, w których żyjemy. Lepiej też uważaj na swoje zamki. Oczywiście doskonale wiedziałam, że była jednym z tych włamywaczy. Jej wiadomość była jedynie desperacką próbą zaprzeczenia zimnej rzeczywistości aresztowania. Natychmiast zmieniłam plany i zarezerwowałam lot do domu. Zanim wylądowałam na lokalnym lotnisku, wiadomość już do mnie dotarła. Moja siostra i jej mąż zostali aresztowani pod zarzutem bezprawnego wtargnięcia, usiłowania zniszczenia mienia i naruszenia miru domowego. Telefon przyszedł od mecenasa Kowalskiego, doświadczonego prawnika korporacyjnego, którego zatrudniłam przed wyjazdem. Podjął się mojej sprawy z osobistego zainteresowania. Pomimo jetlagu poszłam prosto z lotniska do biura mecenasa Kowalskiego. Jego kancelaria znajdowała się w doskonałej lokalizacji w centrum miasta. Atmosfera była cicha i poważna. Wyświetlił moje nagranie na dużym ekranie i analizował je z chłodną precyzją. To doskonały dowód. Poziom planowania tutaj i fakt, że mieli łom, czyni to czymś znacznie więcej niż rodzinną kłótnią. To jest kwalifikowane usiłowanie włamania przez współsprawców. Jako sprawa karna są w bardzo słabej pozycji. Potem zwrócił na mnie swoje ostre spojrzenie. Katarzyno, jaki jest twój cel? Chcesz, żeby trafili do więzienia, czy chcesz ich na zawsze usunąć ze swojego życia? Drugie. Moja odpowiedź była natychmiastowa. Moim jedynym życzeniem jest całkowity spokój. Nie interesuje mnie, czy zostaną ukarani przez prawo, czy nie. Na tej podstawie mecenas Kowalski i ja opracowaliśmy drobiazgową strategię ugody. Rzeczywiście, w ciągu kilku dni prawnik strony przeciwnej zwrócił się do nas z propozycją ugody. Gdyby otrzymali wyroki karne, zarówno mąż mojej siostry, jak i jej teść straciliby pracę. Ja życie faktycznie by się skończyło. Gdy zdali sobie sprawę, że ani łzy, ani groźby nie zadziałają, negocjacje były jedyną pozostałą opcją. Mecenas Kowalski opowiadał mi niemal z niedowierzaniem o skandalicznych twierdzeniach, które wysuwali podczas procesu.
Że to był nieunikniony akt, ponieważ zawiodłam w swoim obowiązku jako starsza siostra, aby ich wspierać. Że powinnam im zrekompensować kilka tysięcy złotych za tak zwane wydatki na remont. Każdy raport pozostawiał mnie poza gniewem, wstrząśniętą czystą bezczelnością ludzkiego samousprawiedliwienia. Mecenas Kowalski rozmontowywał każde roszczenie z chirurgicznym spokojem, wykorzystując nagranie wideo jako nasz niezaprzeczalny atut. Wszelkie dalsze nieuzasadnione żądania doprowadzą do załamania tych negocjacji. To oznacza pełną batalię sądową. A jeśli do tego dojdzie, opublikujemy to nagranie. Którą stronę myślisz, że społeczeństwo wtedy potępi? Po tygodniach przepychanek w końcu wycofali wszystkie żądania i zgodzili się na nasze warunki w całości. Przez mojego prawnika przedstawiłam tylko jeden warunek ugody. Nie był finansowy. Od tego dnia mają zakaz jakiejkolwiek formy kontaktu ze mną osobiście, moim domem, moim miejscem pracy lub moją własnością. Nie mogą też próbować kontaktu z moimi przyjaciółmi czy współpracownikami, czy to fizycznie, telefonicznie, e-mailem, mediami społecznościowymi, czy jakąkolwiek inną możliwą metodą. Ten warunek zostanie wpisany do prawnie wiążącego zobowiązania równoważnego w mocy zakazowi zbliżania się. A jeśli złamią go choćby raz, będą odpowiedzialni za ogromną karę. Nie mieli wyboru, tylko zaakceptować. W dniu podpisania siedziałam z mecenasem Kowalskim w dostojnej sali konferencyjnej jego kancelarii. Z sąsiedniego pokoju nadeszła wiadomość, że cała czwórka, włącznie z teściami mojej siostry, zakończyła podpisywanie. Kilka minut później przez przeszklony korytarz zobaczyłam czwórkę idącą ze spuszczonymi głowami. Moja siostra obejrzała się raz. W jej oczach myślałam, że widzę płomień nienawiści zmieszany z najsłabszym śladem łez. Ale moje serce było nieruchome jak dno jeziora, niewzruszone. Więź sióstr, które kiedyś dorastały pod tym samym dachem, zniknęła, całkowicie wymazana. Mecenas Kowalski położył przede mną gruby stos podpisanych zobowiązań. Gratulacje, Katarzyno. Twoja wolność jest teraz prawnie zabezpieczona. Stamtąd poszłam prosto na komisariat policji i formalnie wycofałam skargę. Oficer zapytał, czy jest pani tego pewna? Ale moja determinacja nie zadrżała. Minęło 6 miesięcy od tego dnia. Moje życie jest teraz całkowicie spokojne. Żadnych anonimowych telefonów, żadnych niespodziewanych wizyt, żadnych złośliwych nękań w mediach społecznościowych. Nigdy nie wiedziałam, jak spokojne może być życie, gdy nie musisz już się bronić przed czyjąś złośliwością.
Dom, który został uszkodzony, został odrestaurowany piękniej i funkcjonalniej niż wcześniej. Zrujnowana kuchnia stała się przestronną kuchnią wyspową, o której zawsze marzyłam. W weekendy zapraszam przyjaciół, gotuję dla nich w nowej przestrzeni i organizuję małe, radosne spotkania. W pracy, być może wzmocniona pewnością siebie po przetrwaniu tej próby, zabezpieczyłam jeszcze większe kontrakty. Zarówno w karierze, jak i życiu prywatnym mój świat odzyskał blask. Straciłam rodzinę. A może to była tylko iluzja od samego początku. W zamian odzyskałam swoją godność i ster własnego życia. Nauczyłam się na własnej skórze, że więzy krwi mogą czasem stać się najcięższymi kajdanami ze wszystkich. Czy to, co zrobiłam, było okrutne? Czy byłam samolubna i egocentryczna? Niektórzy mogą tak powiedzieć, ale ja tego nie żałuję, ponieważ była to sprawiedliwa, konieczna bitwa o ochronę mojego domu i mojego życia.